Teraz dopiero uruchomiłem. Dzień dobry. Jeszcze chwileczkę poczekamy, dobrze? Jeszcze momencik. Muszę gogle założyć, bo... Halo, halo. Pytanie takie, czy mnie słychać i czy jestem live? Według mnie powinienem. Widzisz mnie? O, tak, ktoś napisał. Kto to jest? Rafał. Cześć, Rafał. Cześć, Krzysiek. Super. Jest ok. Cześć, dzień dobry. Witam Was serdecznie. To teraz sobie pozwolę założyć gogle. Z pierwszego live'a w Soelden oczywiście, ale z pierwszego live'a z czarnej trasy i praktycznie z trasy Pucharu Świata. Jeszcze wczoraj tutaj najlepsi zawodnicy na świecie ścigali się w gigancie. Mężczyźni wczoraj tutaj walczyli o pierwsze punkty Pucharu Świata, a przedwczoraj w sobotę jeździły tutaj kobiety. Za mną trasa Pucharu Świata. Jestem na czarnej trasie, na żywo do Was nadaję z Soelden. Bardzo miło Was słyszeć. Przed chwilą byłem na Facebooku, teraz nadaję na YouTubie. Być może ktoś, <laughs> być może ktoś tutaj wpadł z Facebooka, to serdecznie pozdrawiam. Te osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, od razu bardzo proszę o subskrypcję. Spróbuję przełączyć teraz, momencik, tak żebyście widzieli to, co ja widzę. O, tutaj. Proszę bardzo. Jestem w takim miejscu. Jestem na czarnej trasie na lodowcu Rettenbach. Trasa na lodowcu Rettenbach. Tutaj z drugiej strony lodowiec Tiefenbach. W Soelden są dwa lodowce dla tych osób, które nie wiedzą. W sumie na lodowcach jest troszeczkę więcej jak 33 km, prawie 34 km tras. Dzisiaj na trasach około pół metra śniegu. Warunki są bajkowe, jak to ktoś napisał, bajka. Tak, jest tutaj bajka, jest po prostu cudownie. Z drugiej strony na lodowcu Tiefenbach, jak rano jeździliśmy z Mariuszem, który tutaj śledzi, czy wszystko jest w porządku, było po prostu rewelacyjnie. Trasa po prostu stół, idealnie wyratrokowana, utrzymana, przygotowana, śnieg świeży, który tutaj był, siadł. Było po prostu genialnie. To słowo będzie mi się dzisiaj często chyba przez usta, z ust wymykać, ale inaczej się po prostu nie da. Warunki nazwałbym perfekcyjnie. Dzisiaj do dyspozycji mamy praktycznie wszystkie trasy na lodowcu. To jest w tym momencie 32,9 km, mówiąc dokładnie. Czynne są wszystkie. Jeden orczyk taki mały jest nieczynny, taki na Tiefenbachu, a tak wszystkie są czynne wyciągi i koleje.
W zimie, jeżeli tu przyjedziecie, to w Soelden macie do dyspozycji łącznie z lodowcem i z terenami, które tutaj się znajdują nad Soelden, macie do dyspozycji 143 km tras, z czego 27 to trasy czarne, czyli dobry tutaj region dla tych, co lubią poszaleć. Trasy czerwone to prawie 45 km i aż 70 km tras niebieskich. Do tego dochodzi jeszcze z kilka skirut. Jeździmy na nartach od 1350 metrów nad poziomem morza. Może trochę będzie trzęsło, bo zsuwam się tym stromym odcinkiem na dół. Więc jeździmy od 1350 metrów do 3340. To najwyższy punkt, na który dojeździemy właśnie tą gondolą, którą tutaj widać po lewej stronie. Sezon rozpoczął się 28 września, a zakończy się 2 maja. 2 maja kończy się sezon, wtedy jeszcze jest otwartych tutaj są tereny narciarskie, nazwijmy te zimowe, a później zostaje nam już tylko lodowiec. Jeżeli chodzi o Soelden, to Soelden znane jest oczywiście z Pucharu Świata. Osoby, które się interesują Pucharem Świata, na pewno kojarzą od wielu, wielu lat pierwsze zawody, najlepsi zawodnicy przyjeżdżają tutaj. Dotychczas było to w ostatni weekend października, natomiast w tym roku ze względu na koronawirusa zostało to zmienione i zawodnicy o tydzień wcześniej walczyli tutaj. O, popatrzcie. Tak a propos, to dzisiaj tutaj trenują cały czas zawodnicy z kadry austriackiej. Widzieliśmy też Słoweńców, którzy tutaj ćwiczą. Jeździli giganta, jeździli supergiganta, jeździli też giganta do tak zwanego city event, czyli bardzo ciasnego giganta, który jeździ się w miastach dla publiczności. Tu możecie zobaczyć dokładnie, jak wyglądają warunki na trasie. Oprócz Pucharu Świata Soelden oczywiście jest znane z filmu słynnego z Jamesem Bondem. To tutaj był nagrywany ostatni odcinek Jamesa Bonda, Spectre. To tutaj Daniel Craig dokładnie na tej drodze, przy tej drodze latał samolotem. Uwaga, bo tu ktoś chce mnie przejechać. Przy tej drodze latał samolotem i strzelał do jeepów, które tędy zjeżdżały. Natomiast tam z tyłu ta wielka góra to Gaislachkogel, ponad 3000 metrów i tam w restauracji Ice Cube były też nagrywane sceny Jamesa Bonda. Oprócz tego powiem wam tyle, bo ktoś tutaj gdzieś w komentarzu na Facebooku coś napisał a propos Jamesa Bonda. Mamy tą przyjemność, że śpimy w hotelu Burgenland, Bergland, przepraszam, w którym spał Daniel Craig, spał James Bond, ale to wszystko zobaczycie, wszystkie te miejsca, które zwiedziliśmy, zobaczycie oczywiście na W moich vlogach, które będą się ukazywać już, mam nadzieję, od początku przyszłego tygodnia. Dużo pracy mnie czeka, tak to będzie <laughs> niestety wyglądało. Teraz dużo przyjemności nagrywania, świetna pogoda, natomiast później dużo, dużo pracy. Oprócz restauracji Ice Q, obok tej restauracji tam na górze, na Gaislachkogel, znajduje się też specjalne miejsce Element 007, gdzie zgromadzono pamiątki po, może nie po Jamesie Bondzie, ale związane z filmem, który tu był nagrywany. Warto tam pójść, warto odwiedzić. W restauracji Ice Q możecie też wypić kapitalne wino, które nazywa się Lodowiec 3000, o ile dobrze pamiętam, albo 3000, które leżakowane jest właśnie tam na górze. Wino nie jest tanie, ale jest naprawdę pyszne, a koneserzy na pewno chętnie by spróbowali wina, które dojrzewa na 3000 metrów. Co tam jest głodnemu chleb na myśli? <laughs> Zjeżdżam powoli w kierunku stadionu. Tutaj widać przede mną metę, trybuny. Niestety w tym roku trybuny były puste. Zawsze tutaj jest naprawdę tłumy ludzi. A wyobraźcie sobie, że na Pucharach Świata, które miałem okazję oglądać na żywo tutaj jako dziennikarz, o, pojechał człowiek z Polski, <laughs> które miałem oglądać tutaj okazję na żywo jako dziennikarz, to tych ludzi, kibiców, którzy tu przyjeżdżają, szczególnie na zawody mężczyzn, to jest 16 tysięcy. 16 tysięcy ludzi wyjeżdża tutaj w bardzo poranną porą na lodowiec Rettenbach, aby oglądać zawodników, najszybszych zawodników na świecie. Kolejna sprawa, o której wam chciałbym powiedzieć, to to, że w Soelden hotele zjednoczyły się w ten sposób, że zrobiły bardzo ciekawą ofertę w związku z sytuacją, jaka aktualnie jest. Mianowicie hotele specjalnie oznaczone cyframi oferują osobom, które rezerwują u nich pobyty, możliwość bezkosztowej rezygnacji w zależności od właśnie tej cyfry. To znaczy, jeżeli na stronie internetowej w hotelu jest informacja, że na przykład, nie wiem, jest cyfra 5, znaczek specjalny z cyfrą 5, to znaczy, że do piątego dnia czy na 5 dni przed przyjazdem można bezkosztowo zrezygnować z pobytu w hotelu. Dodatkowo skipasy, które tutaj byście kupowali, skipas w sezonie, przypomnę, kosztuje 343,50 dokładnie euro, więc dosyć sporo. Jest to jeden z droższych skipasów w Alpach. Natomiast otrzymujemy naprawdę wspaniałą ofertę z drugiej strony, ale Soelden w tym roku przygotowało specjalną ofertę. Możemy zrezygnować ze skipasu zakupionego przez internet. Jest tam możliwość wykupienia ubezpieczenia.
A dodatkowo, jeżeli kupimy przez internet ten skipas na 5 dni wcześniej przed przyjazdem, to dostaniemy zniżkę w wysokości 20%. Biorąc pod uwagę cenę skipasu wynoszącą 353 euro, to mamy 70 euro w kieszeni. Także warto, warto kupić wcześniej. Jeżeli chodzi o zimę, o sezon i to, co tutaj można robić w Soelden, no w Soelden naprawdę w normalnej sytuacji bardzo mocno rozwinięte jest apreski, rozwinięte, znaczy jest dużo restauracji serwujących lokalne jedzenie, serwujących wyrafinowane jedzenie, bardzo dobre, wyszukane jedzenie. Mamy też tutaj kawałek niżej w dolinie Oetztal, miejscowością Langenfeld, w której jest Aquadom, aquapark połączony z hotelem, do którego warto zajrzeć, do którego warto podjechać. Naprawdę wygląda to ciekawie. <clears throat> To wszystko opowiem Wam, bo też jutro zamierzam odwiedzić. To tyle by było z mojej dzisiejszej relacji. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo chętnie odpowiem. Zaraz sobie tutaj popatrzę, czy gdzieś widzę pytania. Już popatrzę. O, pierwszy raz na żywo. Iwona, pozdrawiam cię serdecznie. O, Fischery, tak, tak, tak. Mam na siebie, na sobie, czy pod sobą Fischery CT, nowe w wersji komórkowej, to się zgadza. Trasą Pucharu, nie, trasa Pucharu jest zamknięta dzisiaj i Tadek nie jechałem dzisiaj dokładnie tą trasą Pucharu Świata, jechałem obok. Tam jest zalodowato. Jakie są ograniczenia w hotelu, pyta Czesiek. Wygląda to tak, w hotelach jest mniej więcej to tak jak wszędzie, czyli wchodząc po hotelu po częściach wspólnych trzeba nosić maseczki, dopiero jak się wszędzie, gdzie się siądzie, w lobby jak się siądzie, nie wiem, w spa, kiedy już usiądziemy, pójdziemy na basen. No oczywiście w saunie nie siedzimy w maseczkach, w restauracji jak usiądziemy, można tą maseczkę zdjąć. Wszędzie są dozowniki z płynem do dezynfekcji rąk. Tak mniej więcej to wygląda. Co tam dalej jeszcze? W Skipasie jest Obergurgl. Tak, jeżeli kupujecie skipas na 6 dni, chyba powyżej jednego dnia już obejmuje Obergurgl. Czy będzie vlog z Soelden? No oczywiście, że tak, że będzie. W przyszłym tygodniu. Przerwa w pracy. Pracujcie, pracujcie. Muszę spadać do roboty. Tomek, pozdrawiam, zawsze możesz później obejrzeć.
Iwona, pozdrowiłem już, Jogo Fogo, Tadeusz, Czesio, Staszek. Słuchajcie, nie będę już przedłużał. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam oczywiście na mój profil na Instagramie, gdzie cały czas na bieżąco wstawiam zdjęcia. Bardzo proszę o łapki w górę, bardzo proszę o... Czy będzie zapis live'a? Tak, będzie zapis live'a. Zaraz to zapiszę, żeby się pokazał też na kanale i został tutaj na kanale. Zapraszam Was następnego live'a, nie jutro, ale pojutrze, w środę ze Stubaiu, a potem będzie jeszcze kolejny z Hintertuxu. Dziękuję ślicznie. Czy byłeś w Falkadę? Tak, byłem w Falkadę. Jaka sytuacja? Wszystko będzie we vlogu i we wcześniejszych live'ach już mówiłem o tym. Dziękuję ślicznie. Pozdrowienia dla wszystkich. Trzymajcie się. Cześć!